W piątek włodarze i urzędnicy z magistratów końskich spotkali się, by uczcić Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Na placu przed Pałacem Małachowskich pojawił się niezwykły biało-czerwony zarys gminy. Wszyscy przybyli na miejsce akcji otrzymali małe flagi Polski, aby wetknąć je w kontury wyznaczające granice gminy, które zostały namalowane na placu obok fontanny parkowej w Końskich. Burmistrz Krzysztof Obratański wraz ze swoimi zastępcami Krzysztofem Jasińskim i Marcinem Zielińskim symbolicznie wciągnęli biało-czerwoną flagę na maszt przed budynkiem urzędu.
Jesteśmy w przededniu Dnia Flagi. Ponieważ w tym roku ona wypada w dzień wolny od pracy, postanowiliśmy nieco wyprzedzić święto i dzisiaj pracownicy Urzędu Miasta i Gminy Końskie wyszli z biało-czerwonymi flagami pod dumnie powiewającą na maszcie flagą biało-czerwoną, by z jednej strony dać wyraz swojemu przywiązaniu do narodowych barw, z drugiej strony takim happeningiem myślę, że ten Dzień Flagi i zbliżające się święta majowe uczcić.
Dla gminy ważne jest krzewienie patriotyzmu i pamięć o historii naszego kraju, a także regionu. Przypomnijmy, że już jutro odbędą się skromne uroczystości upamiętniające rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Relacja z tego wydarzenia pojawi się w naszym portalu. Od jedenastej czterdzieści pięć będziemy te uroczystości transmitować na żywo. Zapraszamy do oglądania.